Rozdział 135. Czy kula wyszła mi głową? Poszedł 16. Począł wdrapywać się na małe San Angelo. Od tyłu, z prawa wskos, posuwają się skokami żołnierze Smrokowskiego przez rozbite dzisiejszego rana stanowiska niemieckie. Podporucznik Bujnowski doczekał się wreszcie, daje im znaki, aby się uchylili. Widać, jak major Smrokowski krzyczy, by przesuwać się do niego iść ciekiem, który jest w martwym polu. Przeszli ściekiem, wychylają się znowu. Niemcy walą do nich całą potęgą ognia. Strzelec Bończoszek unieszkodliwia jeden szpandał, ale inne walą. I widać z małego San Angelo, jak coraz to któryś osuwa się trafiony. Między innymi zostają ranni podporucznik Zemanek i starszy sierżant Grabowski. Plutonowy podchorąży Jedwab obejmuje pluton. Sierżant Szablowski widzi rannego kapitana Królaka, który wciąż leży nieopatrzony z wnętrznościami na wierzchu. Sierżant Szablowski wychyla się, by iść po Królaka i otrzymuje od strzelca wyborowego postrzał w kąt oka i nosa. Zobacz, czy kula nie wyszła mi tyłem głowy. Odwraca się zaniepokojony do Jedwabia. Kretynie! Jakbyś miał dziurę, to byś nie żył! Odpowiada Jedwab, przejęty spadłym na niego dowodzeniem. Ta nawała pada i na żołnierzy podporucznika Bujnowskiego. Za wzgórze! Krzyczy Bujnowski. Zostawiając za sobą wachlarz rannych, zbiegają za małe San Angelo. Z tych 45 uciułanych zostało 15. Z tych 50 pierwotnej grupy odwodowej, z tych czterech, z którymi dotarł do kapitana Leśkiewicza, dwóch. Kapral Bicz i starszy strzelec Bombol. Jakiż można jeszcze wysiłek wydobyć? Od tyłu idzie samotnie sierżant Hamuda. Szuka ciała poległego podpułkownika Kamińskiego, a więc to znaczyło owo trwożnie szumiące słowo pułkownik. Resztka podporucznika Bujnowskiego otrzymuje rozkaz wycofania się. Ma ubezpieczać na widmie lewe skrzydło 13 baonu.